Dobra, obejrzymy sobie oczywiście film od pana Frytooxa. Dawno go nie było, no ale trzeba, trzeba coś obejrzeć. I tu mamy świetny materiał, czyli wielkie problemy w ENCE, tak? Ale bardziej chodzi może o organizację, no ale to organizacja wiadomo, że miała problemy po sprzedaży Snapiego i spółki do Falcons. No nie wyszło tak, jak miało to wyjść, czyli wzięli polski roster drużyny Nine. No i początek był niezły, a później wyszło jak wyszło, nie? Jeszcze wcześniej nawet jak ENCE, tam piosenka to pisała Easy for ENCE, jak Alexi grał, X siedem i tam spółka Sergiej tam chyba jeszcze grał, no nie? To, by, to jest brat Jim Hata, ja może ktoś nie wie, młodziutkiego, który gra w Mouse. No zobaczymy, co tutaj ciekawego dał.
Właśnie mija pół roku od dosyć sensacyjnego zwycięstwa ENCE na Elisa Master Espoo, czyli Tier dwa lanie, na którym w finale pokonali dosyć mocne wtedy Heroic.
No. Mhm. No dobra, pamiętam jak wygrali, to wtedy Kasperski jak doszedł, no to wiadomo, no jest ten efekt, ten miesiąc miodowy, nie? Efekt miesiąca miodowego, no tam fajnie im poszło, super, wygrali ten Elisa Masters, ale no, no później już nie szło im za dobrze. Ja też tęsknię za tym kiedyś, te fińskie ENCE, naprawdę jak był Alu właśnie i spółka, wymienili Ale- Aleksiego, no i całe ENCE się rozpadło. Potem już wzięli Snapie, tam później ten Snapi jak doszedł, ale to jeszcze wcześniej, bo oczywiście za iglowanie wziął się Alu, no któremu w ogóle nie poszło. Tragi- tragedia była totalna, bo stwierdził, że będzie lepiej iglował od Aleksiego, no i wyszło jak wyszło. Wziął swojego kumpla Sanego do zespołu, za Aleksiego przecież, który no był gwiazdą w Mouse, nie? Ale on miał przerwę od grania i no już Sany nie gra na takim poziomie jak w Mouse. Wcześniejszym Mouse był tam Oscar, Styko, no już to nie była jego forma. No i później te Ensy jeszcze jak ten Dycha, Hades był Snappy, ten skład był naprawdę dobry, fajnie się ich oglądało, serio. Ale później już te polskie ENCE, ten polski core z Kubenem, z Glaive'em, no nie wypadł za dobrze, no początek niezły, no ale później tam były te problemy, tak, z trenerem, trener Glaive, trener zawodnicy, zawodnicy trener i wszystko się posypało, jak dłużej zaczęli grać. Szkoda, bo wydawało mi się, że na początku naprawdę ten polski roster może zagrozić, a jednak, no niestety, wyszło jak wyszło. Dwa pierwsze turnieje nie, nieźle poszły, no a później... No i teraz mamy skład ENCE, młody skład Sonda Young, tak, Glaive, Natiu, Podi, Kacperski. No ale ENCE potrafi w interesy robić, nie? Co jak co.
Wtedy mówiło się o odrodzeniu ENCE, natomiast ja byłem nieco bardziej sceptyczny i nawet nagrałem film o tym, że nowe ENCE jest gorsze niż myślisz.
No.
No jesteśmy pół roku później, a ENCE dalej się fiuta ostro i nie zapowiada się na jakieś magiczne przebudzenie.
Znaczy, ja powiem tak ogólnie, co jak co, może Frytoox troszkę przesadza, że ostro stają fiuta. Oni grają randomowo, może tak powiem, że potrafią wygrać ciężkie mecze, a za chwilę w C C T grają i nie, potrafią nie wyjść z grupy, tak? Czy daję przykład, tak? Jakiś turniej słaby i przegrywają na randomowe zespoły, no nie powinno mieć takie coś miejsca, nie? Co jak co. Bo oni potrafią zagrać niezłe mecze, fajnie zagrać, Ale Podi jest za bardzo randomowym snajperem. On albo piątkę kręci, albo trzydziestkę, tak? Tak jak wielu snajperów teraz, ale bardziej te piątki kręci. No ma jeden zero osiem chyba rating, coś takiego, ale i tak to nie jest zły ogólnie. Też Kacperski jest potworem, jeden zero siedem. On z rifla, powiem wam, że potrafi ni-, lepiej grać czasami niż ze snajpy, nie? A jak Kasperskiego, Kasperskiemu w sumie idzie? No Kasperski, no też pod formą, wiem, że na Kasperskiego na o wiele więcej stać, tak? Naprawdę, no on potrafi świetnie grać. No ma osiemnaście lat dopiero, no to wydaje mi się, że on dopiero wyskoczy, że będzie o wiele lepiej. No ale ja bym chciał, żeby chłopacy zaczęli, żeby Kasperski zaczął lepiej grać z chłopakami, bo kurde, ten skład naprawdę nie jest zły. Nie jest zły, jest młody skład, na pewno nie płacą im kokosów, więc no ENCE wie, co robi, moim zdaniem, jako organizacja, ale no widać, że oni możliwe, że czekają na ten ruch po Majorze, może jacy zawodnicy będą wolni, może wtedy transfery zrobią, Kasperskiego gdzieś sprzedadzą. Wydaje mi się, że Kasperskiego jakaś drużyna takiego mocnego, mocnego tieru dwa by kupiła.
Czego brakuje w ENCE? O tym właśnie dziś sobie pogadamy. Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście totalnymi szefami.
Firepoweru jak dla mnie, nie? Też brakuje. Za młody skład jest też, za mało doświadczenia trochę.
Na początek wróćmy sobie do tego Elisa Masters Espoo i przypomnijmy sobie, dlaczego tak naprawdę ENCE wtedy wygrało. A wygrało głównie za sprawą tego, że byli nowym składem, który jeszcze przed tym turniejem nie grał kompletnie nic, więc weszli tam dosyć na świeżo.
Tak, no.
Przez to, że byli świeżym składem,
Co MacMagic, co ja myślę o C J? No, dobry zawodnik młody, nie? No, poszedł w E U, został tam, wziął go S A F. Kurde, no, pokazuje się nieźle. Wydaje mi się, że stać go na więcej, ale on jeszcze pogra trochę i wydaje mi się, że skoczy na ten level wyżej. Dobry zawodnik.
zagrali trochę na freestylu, przez to też ciężej było ich zanalizować.
Tak, no.
Też trzeba powiedzieć sobie, że na tym turnieju naprawdę każdy zawodnik z ENCE wyglądał bardzo dobrze, no z wyjątkiem Podiego, bo Podi akurat klasycznie ssał fiuta i miał jeden zero pięć rating z całego turnieju, gdzie nawet taki Glaive miał jeden zero osiem, więc nie jest to zbyt wybitnie.
To na pewno. Mhm. No, pod jasne, jasne, no. Mhm.
Na kolejnych turniejach ENCE no na początku nie radziło sobie źle, co prawda na Yalla Compass zassali fiuta, ale wygrali A jeden Gaming, lecz to był
No. A jeden Gaming, to ten turniej to też jest taka clown fiesta. Słuchajcie, ja jestem ciekaw, czy go zmienią, tego Podiego, po Majorze. Wydaje mi się, że tam będzie zmiana. Jak ENCE się nie dostało na Majora, no to po turnieju w Austin, tak, jeśli dobrze mówię, to zmienią, no, skład. Wydaje mi się, że tam zmienią. Czy Glaive'a zmienią? Glaive'a i Sonda Younga wydaje mi się, że mogą zostawić, ale resztę składu możliwe, że zmienią. Może jakiś core wezmą, czy ktoś dojdzie. No sam jestem ciekaw, jak tam pójdzie. Chyba że Glaive'a sprzedadzą gdzieś, no też tak może być, nie? No bo co jak co, wydaje mi się, jak Glaive byłby wolnym zawodnikiem i by chciał grać, to by ktoś się po niego skusił. Nawet z tieru pierwszego mógłby ktoś się skusić po niego. Na Igla.
ostatni sukces tego składu. A ten A jeden Gaming to też nie był jakiś wybitny turniej, był to raczej taki tier trzy, gdzie największym zagrożeniem dla ENCE okazało się Monte w finale, Więc to tylko pokazuje poziom tego turnieju.
Nie, nie gram Warzona już dzisiaj. Mhm.
No za wysoki poziom to to nie był.
No.
A tak wszystkie kolejne turnieje nie wyglądały najlepiej.
No nie był, nie był.
C C T półfinał, tylko półfinał na C C T dla takiej drużyny, gdzie jeszcze przegrywają na Akademii Spirit, nie wygląda to najlepiej.
No. No słuchajcie, no ogólnie co jak co, jeśli przegrywasz na Navi Junior, bo ENCE przegrało ostatnio Navi Junior w turnieju właśnie, przegrywasz na Spirit Academy, no przegrywacie na Akademię, no jesteście pełnoprawną drużyną, tak? Pełnoprawną drużyną i nawet jak Spirit Academy ma dobry skład, bo tam jest dobry skład, Navi Junior też ma dobry skład, to to chuj wygląda po prostu, jak przegrywasz, nie? Na Akademię. Słabo to wygląda, no mówisz, masz pełny, pełny skład, mówisz, jesteś główną drużyną i mówisz, no gość, no przegrałeś na Akademię. Strasznie beznadziejnie to brzmi nawet, jak nawet by sponsorom mówił, nie? Czemu przegrałeś turniej? No grałeś na Spirit Academy, a co wy na Akademię przegrywacie? No wiecie, beznadziejnie to strasznie brzmi.
Potem ich jedyny tier jeden turniej w tym sezonie, czyli Blast Bounty, no i odpadają już w pierwszym meczu, też nie wygląda za dobrze.
Mhm. Navi wygrali cztery mecze z rzędu?
Potem na tych wszystkich C C T i tak dalej radzili sobie okropnie.
No, zdarza się takie coś, no ale wiecie, wiesz o co chodzi.
Na C C T nie potrafili nawet dojść do playoffów.
Zobaczcie ich wyniki ostatnie. siedemnaście trzydzieści dwa, tak? Trzecie, czwarte, C Z T oni się szesnaście, pięć osiem, dziewięć szesnaście. Tragedia. No jednak tragedia. Nie spodziewałem się, że to wygląda aż tak beznadziejnie. Serio. Nie spodziewałem się tego. A jednak, no wygląda to tragicznie. Ale no zobaczcie, też potrafią gdzieś tam dalej dojść. Może nie wygrać turniej, no ale udaje im się gdzieś tam da- dalej dojść czasami. No ale jak przegrali na pięćset, no to się nie dziwię. No słuchajcie, tam oksygen z radarem ostro lata z chłopakami, nie?
I to na dwóch turniejach C C T z rzędu. Do tego oblewali wszystkie możliwe quale, czy to do Dallas, czy to do Bukaresztu, czy to do Astany.
No quale to
Nigdzie sobie nie poradzili i wszędzie odpadali dosyć wcześnie na dosyć średniej jakości
jest też random bardzo często, nie? Ale oni chyba dostawali invite do close quali, no to w sumie tam było trójka, no to powinni też coś pokazać.
teamy. Tak jak na przykład Navi Junior.
E S kiedyś było top, top trzy świata, było no.
No i, no i teraz zagrali na M R Q, gdzie znowu po raz kolejny, drugi z rzędu, nie zakwalifikowali się na Majora.
Pozdro YouTube oczywiście.
Po raz pierwszy tym składem, po raz drugi ogólnie.
No.
Ostatni raz na Majorze grali pod polską flagą i od tego czasu na Majora nie pojechali ani razu. Co pewnie mocno odbija się na ich finansach, a pamiętam, jak te pół roku temu gadaliśmy o tym, że ENCE finansowo zajebiście na tym wszystkim wyszło, nie?
Czyli Polacy, God.
Że tutaj sobie wzięli Polaków, pojechali
Znaczy, no uważam, że finansowo i tak dobrze na tym wyszli. No słuchajcie, sprzedali core składu do Falcons ze slotem na oczywiście R M R-a. Tam poszły duże pieniądze też. To oni i tak, no wydaje mi się, że wszystkiego nie wydali. Więc oni i tak dobry transfer zrobili.
na Majora, tam na Katowicach jeszcze dobrze zagrali, płacili za nich cały chuj, potem sobie ich sprzedali, wzięli jakichś młodziaków i wygrali turniej i mówiliśmy, że no fajnie za tym wyszli, ale teraz to już tak kolorowo nie wygląda ta sytuacja, bo uważam, że, że ten skład, który mają, Powinien się pojawić na Majorze, tym
Też ne... No. No oni dużo aż tak nie płacą, no. No słuchajcie, no tym młodziakom oni mogą płacić z dwa, trzy ka euro, coś takiego. Młodziakom, nie? Sam Young to wiadomo, tam z siódemkę euro zarabia, Glaive, no wydaje mi się, że mu dali tam z piętnaście tysięcy euro, mogli mu dać dziesięć, piętnaście, nie? Glaive'owi. Ale no młodziakom właśnie, no to nie dają jakoś dużo. Tam Polacy to zarabiali po pięć, siedem ka euro jak grali. Więc tak można powiedzieć, że jeden Polak, no to można powiedzieć, że trzech młodziaków mogło być taki, nie? Trzech zawodników. dwa, trzy ka euro mało, no stary, no ogólnie co jak co, jak na realia C S-owe E N C E, no to to jest w miarę okej cena. To wiecie, nie chodzi, że mało dużo, bardziej o młodych chodzi, że oni aż tak dużo im nie płacą, tak? W porównaniu jakby mieli wziąć jakiś skład, dajmy na to Fnatic, tak? Skład by wzięli skład Fnatic, który by ssał pałę, a tam to płacą to w chuj więcej przecież, no. Takiemu, wiecie, bardziej doświadczonemu zespołowi. Więc woleli takie coś zrobić i to mówię wam, no nie jest, nie jest zła opcja, to co mają. Trenują, ten progres był, potem taka stagnacja się zrobiła i ja i tak uważam, że Kasperskiego gdzieś mogą sprzedać później. Wydaje mi się, że na pewno go ktoś kupi. Pod jego ciężko stwierdzić, ale Neityu też nie jest złym zawodnikiem. No tam sprzedać ich sprzedadzą. Ale zobaczymy, czy będą robili skład wokół Glaive'a, czy Somda Younga. Sam jestem ciekaw, co oni zrobią po Majorze, nie? Jak będą roszady.
Tym bardziej, że na Majorze obecnie grają trzydzieści dwie drużyny i naprawdę trzeba się postarać, żeby na tego Majora nie pojechać. Tym bardziej, że ENCE jest trzydziesty w rankingu Valve i trzydziesty szósty w, w rankingu H L T V, więc według rankingu już powinni pojechać, no ale przegrali na Bait we finale drabinki, co miałem nawet okazję komentować, ale o tym za chwilę, i nie zakwalifikowali się na Majora.
Nie no, trzy ka euro granie w grę to jest bardzo dużo moim zdaniem, uważam, nie? To jest full siana. Ale to też jest ciężka praca, nie? Naprawdę, to musisz dojść do tego, żeby tyle zarabiać też.
Teraz już będzie mijał rok,
Bo każdy się śmieje z tego trzy ka euro gra granie w gierkę. Stary, no to dojdź do takiego poziomu i zarabiaj te trzy ka euro. Naprawdę to takie coś jest trudne do zrobienia. Każdy ma bekę z tego, że każdy zarabia grając w gierkę. No to słuchajcie, jeśli ludzie tak podchodzą do tego, śmieją się z tego, no to prosiłbym, żeby ktoś na przykład doszedł do tego, nie? To, to ciężkie, nie jest takie łatwe, naprawdę. To jest wiele poświęconych godzin na granie w grę, a dużo ludzi, no, ma tak, że nie wychodzi im to. No ale to trzeba się poświęcić, no nie?
odkąd nie ma ENCE na Majorze, więc na pewno mocno to się odbija na ich finansach. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak naprawdę ENCE na tego Majora się nie dostało?
Mhm.
Ponownie, każdy gracz grał naprawdę bardzo dobrze. Sam Yankee jeden siedemnaście, Neityu na kotwicy jeden zero siedem, Kasperski jeden zero siedem, no ale Podi jeden zero pięć.
No. Że tak dobrze. Znaczy, słuchajcie, ja uważam ogólnie, że w ENCE na pewno brakuje snajpera. I to bardzo brakuje snajpera. Gdyby tam był lepszy snajper, to oni mogliby właśnie dociągać takie mecze, bo oni bardzo często bliskie mecze mają, ale no, no brakuje te, te, tej snajperki w tej grze. U nich, nie?
I moim zdaniem Podi jest największym problemem tego zespołu i z Podim nie są w stanie nic większego osiągnąć, bo po prostu jest to snajper, który nie dojeżdża, szczególnie w tych najważniejszych meczach.
No. No tak samo jak FaZe, nie? Broki.
Chociaż zdarza mu się w tych ważnych meczach kierować, a reszta wtedy zasysa. Więc no,
Tylko zobaczcie, problem jest FaZe Brokiego. Zmienią Brokiego i ciężko jest nawet dobrać zawodnika, nie? Ciężko jest naprawdę teraz do, Dobrego, wolnego snajpera. Bo na przykład moim zdaniem SunPayus nie jest lepszy od Brokiego. Podobny skill, uważam, że to by była wymiana taka... Podobnie by grali, no nie? Podobnie by grali. Tam po prostu potrzebny jest snajper, który będzie kręcił jeden dwadzieścia pięć rating, kurwa, no cały czas. Taki snajper jest tam potrzebny. Ja bym się skusił na tego Jame'a, nie? Serio. Ja bym się skusił na tego Jame'a. Jame wygrał Majora, potrafi grać w C S A i wydaje mi się, jakby nie iglował i by to robił Karrigan, to on dałby duży firepower tej drużynie, a grano w Parivision, no tylko zależy, czy by chciał, nie? Oczywiście, ale Jame by tam duży mógł zrobić. Też no trzeba, trzeba lubić styl tak prowadzenia, ale też nie wiadomo, czy styl gry by pasował Karriganowi Jame'a, no bo wiecie, on ma taki kutasiarski styl gry, ale też potrafi zagrać agresywnie w niektórych momentach, ale jest bardzo mądrym graczem, dobry w klaczach jest. Sam jestem ciekaw, jakby doszedł tam ten snajper, jakby to wyszło, bo serio, za Brokiego ciężko jest dobrać snajpera. Wzięliby jakiegoś młodziaka, zapłaciliby full siana i nie wiadomo, jakby grał, nie? Czy on by do tego tieru pierwszego doszedł tam w gierce, tak? Czy by ogarniał, no nie wiadomo, nie? Z tieru takiego trzeciego. Dlatego on to jest ryzykowny pik. G dwa się udało Mone-, Monesiego ściągnąć i dobrze grał, a nie wiadomo, jakby grał, grała inna osoba. No mało jest takich osób, co jak co, nie? Wiele osób było takich, że przychodzi od tieru pierwszego i ich to weryfikowało, no nie?
Ciężko jest z takim Podim. I teraz pytanie, kto mógłby wejść za Podiego?
Dexter? Uważam, że podobny, podobny.
Pytanie, do kiedy kontrakt ma Dexter. Jeśli Dexter ma kontrakt, powiedzmy, do końca tego sezonu, no to myślę, że ENCE powinno go od razu brać, póki jest wolny.
Podobny skill. Jak Broki. Tam musi być różnica.
Jeśli to się to nie uda, to jest ten Girks, on jest z Akademii Aurory, z tego co kojarzę, i ludzie go bardzo chwalą, że młody talent i w ogóle, więc też mógłby się okazać sensownym wyborem.
No tutaj tak. Bym go dał. Griggsa. Do, właśnie takie, do takiej drużyny jak ENCE.
Tylko że go może wziąć <laughs> jakaś lepsza drużyna niż ENCE, no też on może chcieć wybrać właśnie jakąś lepszą drużynę niż ENCE, więc pytanie, jak to będzie i pytanie, jak u niego z angielskim przede wszystkim, bo to jest gościu z Białorusi, więc może być u niego ciężko z tym angielskim.
No.
No a tak z Polaków, no to M H L jest do wzięcia za darmo, a myślę, że M H L <laughs> będzie znacznie lepszy niż Podi, bo M H L grał w teamach, pokazywał się
No, język też to może być duża bariera. No. Zapomniałem w ogóle o M H L-u i też uważam, że M H L byłby o wiele lepszym nabytkiem do ENCE niż Podi, tak? I by robił różnicę. Miłosz potrafi strzelać z tej snajpy, nie?
zawsze z dobrej strony. No jedynie tam jak w Falcons grał, to grał trochę gorzej, ale i tak lepiej od Podiego, a Falcons wtedy ssał fiuta ostro, więc M H L myślę byłby dobrym wyborem, tym bardziej, że jest za darmo, a ENCE też lubi Polaków w teamie mieć, a dwóch Polaków na team to jeszcze bezpieczna liczba.
No nie, no ten, ten skład Falcon wtedy tam był tragiczny, tam N B K chyba wtedy był, tak? O ile dobrze pamiętam, chyba że, że się mylę.
Ale teraz pytanie, czy zmiana snajpera coś zmieni? Jak komentowałem ich mecz na M R Q, to zwróciłem uwagę na to, jak oni grają po stronie Tero i zauważyłem, że oni grają bardzo prosto po tej stronie Tero i chyba nie widziałem ani jednego fejka ze strony ENCE.
No.
Oni zawsze albo już się na samym początku rundy stakowali pod jednym B S-em i na tego B S-a wchodzili, albo zagrali default, gdzieś padł frag, no i od razu
Mhm. No, no słuchajcie, to też może być tak, że oni grają pod analizę ENCE sto procent, no ta strona Tero, no ostro jest analiza i jak widzą, że są jakieś luki, to mogą wchodzić egzekutami. Jak trzeba fejkować coś, to na pewno będą to robili. Ale fejki na takich wyższych poziomach to aż tak, no tak się nie nabierają drużyny, nie? Więc y, bardziej też drużyny grają takie coś, że, że po prostu, żeby nie było za szybko rotacji, żeby nie było. No wchodzą na dwóch typów, mają ich skasować i tyle. Ale różnie, tak? Drużyny mogą grać. Navi potrafi fejkować, no nie? Różnie po prostu drużyny grają. Ale akurat Glaive też lubi wchodzić kontaktami, lubi takie gierki grać. Takie explody szybkie. Ale to słuchajcie, ta strona Tero nieźle wygląda w ENCE, no nie wygląda tragicznie. Jak wiemy, no tutaj brakuje snajpera przede wszystkim, tak jak wcześniej mówiłem. Snajper będzie zmieniony, może coś się ruszy, tak samo jak Face, nie?
Się stakują pod tym jednym B S-em i go atakują. Zero kombinacji po tym Tero i nie wygląda to najlepiej. Teraz pytanie, czy Glaive jest do zmiany? Ciężko mi stwierdzić, no bo mają pięćdziesiąt jeden procent wygranych po Tero, co nie jest złym wynikiem, dobrym też nie jest takim ok.
Wonderfula nie wezmą, nie ma szans, no. Za duża cena by była. No.
Na pytanie, czy Glaive po prostu ma taki styl, czy może trener im narzuca taki styl. Tak też może być, nie wiem, go wie, ale no jak tak się przypatrzyłem bardziej przy komentowaniu meczu, to faktycznie ta strona Tero nie wygląda najlepiej, nie?
No. Też tak może być, no, tak jak Frytoox mówi. Ale raczej nie.
I nie grają zbyt kombinacyjnie, tylko bardziej właśnie prostego C S a, co nie zawsze wychodzi. Więc w tej kwestii też mogliby coś pokombinować, żeby trochę bardziej mącić w tej grze, tak wiecie, trochę tu, o, tu,
No tak, tylko wiecie, słuchajcie, też następna rzecz jest. Masz zawodników młodych w drużynie, którzy możliwe, że nie ogarniają takiej gry, dajmy na to z defaultu, zbieranie info, powiedzieć coś Glaive'owi na drugiej stronie mapy i Glaive to zauważył i muszą grać takim stylem, bo w innym stylu, no po prostu jego drużyna się nie odnajduje. No nie ma zawodników takich, żeby oni potrafili sami w dobrym momencie podjąć decyzję i dlatego też tak może grają od A do Z, żeby to wszystko było ustalone i w tym może też być problem. To nie jest tak, że tak jak Frytoox tutaj powiedział, trener może im narzucać, czy Glaive specjalnie im narzuca, tylko na przykład Glaive no, musi się dostosować do zawodników takich, jakich ma i musi dostosować te iglowanie do nich, żeby jakkolwiek ta strona Tero wychodziła. Też taka sytuacja może być, no nie?
tutaj coś przyszpącić, coś przyfejkować i w ogóle, a nie, że se kurwa Glaive na respie mówi idziemy na A i se idą na A i się wypierdalają
I nie może sobie, i nie może sobie pozwolić na fejki czy coś, no. Bo jednak fejki to jest bardzo skomplikowana rzecz i na takim wyższym poziomie już tieru drugiego, trzeciego, no to no już zawodnicy muszą w miarę ogarniać, nie? Takie coś. Wiedzieć, kiedy sfejkować. Też Eagle nie musi wszystkiego mówić. Zawodnik na drugiej stronie mapy mówi, my sfejkujemy to, wejdziecie na drugą stronę mapy. Glaive mówi, okej, w porządku, robimy tak. On mówi, że dobry pomysł. No a no naprawdę to nie jest łatwe.
na A i jest k***nia stary, nie? Możliwe, że po prostu na tym M R Q tak grali, może w innych meczach grają całkowicie inaczej po Tero.
Mhm.
Go wie stary, nie wiem, nie oglądam meczy ENCE, bo mi się nie chce, poza tym trochę tych meczy grają, też nie ukrywajmy, no w tym tier dwa trzy gra się naprawdę ogromną liczbę meczów, no i ciężko nad tym wszystkim
Mhm. Ale Kylar chyba też mówił, że jak mieli ustaloną grę, to też im fajnie się grało z Glaive'em i Glaive też mówił każdemu, co ma robić i też to nawet fajnie wyglądało. No później właśnie jak wyszła taka frywolna gra, myślcie za siebie i później się po pogubili kompletnie, nie? A jak Glaive podobno ustalał grę, no to ta gra jakoś wychodziła. No a później się Mówię o polskim rosterze.
Nadążyć. Ale może zmiana trenera coś by przyniosła.
O ile dobrze pamiętam, jak Kylar mówił, ale chyba tak y, te słowa mówił.
A czy zmiana Glaive'a coś by przyniosła? Ciężko będzie znaleźć kogoś lepszego za Glaive'a. No, jedynie Mynio mi przychodzi do głowy, ale czy Mynio chciałby iść do ENCE? No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy ENCE wstanie? Pewnie tak, ale myślę, że nie prędko. A jeśli w tym roku nie pojadą na drugiego Majora, to myślę, że mogą być spore zmiany i wtedy możliwe, że nawet Glaive poleci, bo wątpię, żeby miał jakąś tam mega stabilną pozycję w tym ENCE. A może somedieyoung wróci do iglowania? Tak też może być. Somedieyoung iglował, chyba nawet w Navi iglował swego czasu, na pewno w Monte
No i iglował, iglował. Iglował w Monte, iglował w Navi też przez pewien czas. Na pewno ma doświadczenie. Jestem ciekaw, czy zostawił Glaive'a czy somedieyounga. To jest ciekawe pytanie.
iglował, więc może somedieyoung na iglu wyglądałby dużo lepiej niż Glaive. Możliwe, że tak będzie, tylko że wtedy Glaive by musiał odejść i by musieli sobie ściągnąć nowego star playera, bo obecnie star playerem jest właśnie somedieyoung, a na iglu bycie star playerem no by nie wychodziło.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc musieliby sobie kogoś nowego znaleźć.
No, ale somedieyoung dobrze gra ogólnie z Exo.
Snajper myślę, że będzie do wymiany po sezonie, a jeśli nie wymienią pod jego, to będą naprawdę okropnymi debilami, że go dalej trzymają, no ale jest też Finem, a ENCE, no wiadomo, jest finlandzką drużyną, organizacją, więc
Dobrym zawodnikiem. Mhm. No słuchajcie, też może być taka sytuacja, że oni tego jednego Fina w drużynie dobrze jakby mieli, nie? Jak to jest właśnie z tamtego kraju organizacja, więc może wymaga to, no nie wiem, sponsorzy czy coś, kit wie.
mogą chcieć go trzymać tam na siłę. Jak będzie?
Ale to może jakiegoś riflera wziąć lepszego, no.
Zobaczymy. Ale fajnie, gdyby ENCE wstało. Ja tam im źle nie życzę, tym bardziej, że Kacperski tam gra, nasz Polak rodak, więc fajnie, gdyby ENCE w końcu tam coś zaczęło wygrywać, nie? I pojechali na tego Majora, a nie, że się tak opierają. No ale jak będzie, zobaczymy. I na pewno zobaczymy się w kolejnym odcinku już niedługo.
Super odcinek pana Frytooxa, jak wiecie, fajne materiały kolega robi, ja mu daję lajka, a wy dajcie tutaj mu subika i też lajka, podsyłam wam na czacie, świetny materiał jak zawsze, nie?